Ja pierniczę. Jezu, co? Co? Widzicie to, co to jest? Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym modzie z gry Friday Night, Friday Night Funkin'. I dzisiaj sobie zawalczymy z Andersem. I standardowo, jak nam starczy czasu, gramy sobie w Neon Moda kolejny week. Ale coś czuję, że Anders jest chorym modem, z tego co ludzie mówili i widziałem. Zobaczymy, zobaczymy. Co tutaj mi wyskakuje? Ładowa. No i co? Story mod. I tak jak ostatnim odcin- w odcinku, twardym trzeba być niemiętkim, jak to się mówi. Hardzik lecimy. Ale kurde, pistola ma. Dobra, trzy piosenki, standardowo widzę. No i lecimy. Mam nadzieję, że sobie poradzę. Witaj. Jestem agent Anders. I obawiam się, że... Że co? I have been... A, że zostałem sprowadzony, żeby zakończyć twoje życie. <laughs> Bebop, skiddy dop hop. <laughs> Widzę, że to będzie bardziej, zdecydowanie bardziej trudne niż myślałem na początku. Okej, czyli przyszedł nas zabić. To czemu śpiewa, a nie po prostu nam strzeli w łeb? <laughs> O kurde, jakaś horrorowa piosenka, czy co? W ogóle patrzcie, z tyłu wszystkie są gry z Newgroundsów. Takie najpopularniejsze. Fajny smaczek. No kurde, taka... Taka trochę groźna ta piosenka. Fajnie. Ale widzę, że już... I taki w ogóle styl te- tego Sandersa jest zrobiony taki... Andersa, oj kurde, po co ja gadam? Jest taki Andersa zrobiony pod właśnie styl Newgroundsów. Fajnie, fajnie. O, widzicie w ogóle tego fioletowego gościa po prawej w tej masce takiej białej, zaraz się pojawi. Hmm. Zaraz wam powiem. O, teraz. No, to jestem ciekaw, czy kiedyś ktoś z... Zapomniałem, jak on się nazywa w ogóle, ale pamiętam, że była bardzo fajna gra z nim. <laughs> Się biło wszystkich na podwórku. Ale jestem ciekaw, czy kiedyś ktoś zrobi moda do tego tutaj Friday Night Funkin' właśnie z nim. <laughs> Ale byłaby beka <laughs> z tego. Pamiętam, jak się grało wtedy. Obijało się mordy wszystkim. <laughs> No na razie nie jest... A, to już koniec. No to pierwsza piosenka była relaksująca, bym powiedział wam. Na hardzie. Zobaczymy, jakie kolejne będą. Zawsze te pierwsze, drugie są takie, taki chillek, a trzecia to jest totalny hardcore. O, coś wybuchło chyba.
Czekaj. Coś tu się nie zgadza. W ogóle Witty jest po lewej, widzicie? Tam z tyłu. Yy, zajmowałem te, yy, te samoloty przez lata. Been out of place. Żadna rzecz nie była poza swoim miejscem, takim normalnym. Tak czy siak. Ten moment, kiedy się pojawiłeś, to miejsce wydaje się inne. Bob, bob. Tak czy siak. Uh, whatever it is you're doing. A, cokolwiek robisz, przestań. Ale co my robimy takiego? <laughs> My jesteśmy i śpiewamy. Chyba że mamy jakąś moc śpiewu i po prostu tutaj wszystko rozwalamy. Ale coś wybuchło. Coś ewidentnie wybuchło. Dawaj, lecimy. O, no się troszkę zwiększył poziom. Ale dziwny mamy głos w ogóle. No taki... Piosenka taka średnia, bym powiedział. Mam nadzieję, że trzecia zrobi tutaj robotę. Nie mogę się skupić na, na tym, co klikam, bo cały czas się patrzę na te tylnie billboardy. Sobie wspominam, jak grałem kiedyś <laughs> na przeglądarce. Fajne czasy, fajne czasy. W ogóle tutaj widzę, że przejeżdża jakaś limuzyna z tym. O, dobra, chwila. Przejeżdża limuzyna z jakąś klepsydrą. No widzę, że zwiększy się teraz poziom trudności. O! Tu, tu, ty, tu, ty, ty, tu, tu, tu. O kurde. Nie wiem, jak to zrobiłem. Ja pierniczę. No Bóg, po prostu Bóg chyba. <laughs> O nie, te, jak to była druga, to teraz trzecia. Dawaj trzecią. Jestem ciekaw, co tam masz w zanadrzu. Ale cię rozwalimy. Co się dzieje? <gasps> Zniszczyliśmy coś. W ogóle mu pistolet spadł na ziemię. O, zdenerwował się. Miałem rację odnośnie ciebie. Co, zobacz, co zrobiłeś. A to my robimy. <gasps> I nawet się Witty wkurzył, tam widzicie? Z tyłu. Ro- niszczysz to miejsce. Kibi bob deep.
You is crumbling. You don't kill you now. Jeśli ciebie teraz nie zabiję, jesteśmy... Przepadniemy oboje. O kurde. To się odpali teraz, co? Czy nie? O, ale groźna piosenka. Dobra, już, już nie ma tych billboardów, nie będą mi przeszkadzać. <laughs> Dawaj. O. O kurde, to jest takie szybkie? No to przerąbane. Ja pierniczę. Jezus, jak ja to mam zrobić? Ja pierniczę. Jezus Maria, widzicie to, jak to leci szybko? Dobra, trzeba się skupić. Dam radę, dam radę. Trzymajcie kciuki. Przejdziemy to. To jest najłatwiejsze. Nie zabijesz nas. Nie zabijesz. Ja pierniczę. Jezu, co? Co? Widzicie to, co to jest? Ja pierniczę! Staram się nie spamić w ogóle, ale... Ja pierniczę, co to jest? Ja pier... O, dobra. Udało się. Udało mi się zrobić chyba najtrudniejszy moment z tym. Chyba, że nie będzie... Chyba, że coś jeszcze będzie. No kurde, serio? Takie łatwe spisowałem. Ja pierniczę, dawaj! Udało się! Jezus Maria, co to było? Nie, tego się nie spodziewałem na koniec. Naprawdę. Ale podobało mi się. Dwie pierwsze piosenki taka rozgrzeweczka, a trzecia totalny hardcore. No i co? Nie udało ci się nas pokonać. Gnoju jeden. Łatwo. Jesteśmy za dobrzy. Za dobrzy. No dobrze, no to lecimy na Neon Moda kolejny weekend. Więc cięcie. Ale mu się świeci ten Uzik fajnie. Widzicie? W ogóle cały ten teren jest jakiś zmieniony. O kurde. Widzę, że z grubej... Z grubej rury lecimy. Serio?
Kurde. <laughs> Przyzwyczaiłem się do tej piosenki tam, tej szybkiej. I mi za wolno, za wolno mi jest teraz. Nie, restart, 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 restart. Jeszcze raz. To jest wstyd, że za tak wolna piosenka to kurde. Trzeba to lepiej rozegrać, a nie tak misować randomowo. Niepotrzebnie się rozglądam za tym całym tutaj terenem. No i co oczywiście misy. <laughs> Świetnie. Po co, jak, jakim cudem ja za szybko klikam? To jest dla mnie... No, ja za szybko klikam. <laughs> Nie mogę. Nieważne. Ważne, że to przejdziemy, kurde. To ma być ładne przejście, a nie jakiś wstyd. Powiedziałem, że nie, że wstyd, kurde. Ale beat. W ogóle z tyłu policja tam jedzie już, a nie pociąg. Czemu? Czemu mi to misuje? O, widzicie? Policja. Kurde. Jest. Znaczy, no, jakie jest? Co ja, co ja gadam? Nie no. Muszę namówić Screamiego na przykład albo Impa, żebyśmy tutaj zagrali sobie kiedyś na multi. Bo mówiliście, że jest jakiś mod. Jakiś problem z serwerami jest, ale da się wszystko zrobić. Więc kurde, muszę kiedyś zaprosić. Albo obu. Możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście. Wydaje mi się, żeby to byłoby ciekawie. No i dobra, pierwsza piosenka za nami. Ale się urwało.
Three, two, one, go!
W ogóle nie było trzy, dwa, jeden, tylko teraz Feel the Beat jest. Oh yeah. I ten bicik fajny, spokojny. Mm. O, dobra, przyspieszyło w końcu. <laughs> Nie wiem. Nie mogę wyczuć. Słabszy chyba dzisiaj dzień mam. Tak, troszkę chyba. Ale fajny. Beat się łączy z jego głosem zarąbiście teraz tutaj. Nie no, z, z potrójnymi mam problem jeszcze. Nie wiem, jak zrobić potrójne właśnie.
Aż tak szybkich palców jeszcze nie mam. <laughs> Niestety. No ale może w przyszłości. Kurde no. O, ten moment. Oj, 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 oj. Piękne po prostu. O, udało się. Let's play. Let's play. A. Let's play. Let's play. Let's, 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 let's play. <laughs> Ale tam policja zapieprza za kimś, kurde. Dobra, trzecia piosenka, dawaj. Pieprznij basem, synu. Oj, pieprznął basem. O kurde, ale basik. Dobrze. Czyli będzie trudna chyba pioseneczka. O. O, dobra. <clears throat> No jest, jest ciężko. <laughs> Jak ja tam zrobić? Nie no, trzeba ćwiczyć na tym hardzie. Nie można grać normali. To nie będzie progresu. A tak to po prostu przynajmniej ćwiczymy reakcję. No i ten moment, kiedy lecimy w duecie, tak jakby on śpiewa swoje, ja śpiewam swoje. Uwielbiam to. Bo to już wtedy nie wygląda na, taki, na taką walkę, tylko jakbyśmy śpiewali w duecie takim razem. Fajne to jest. O kurde. O Jezu. Jezusie Mario. <laughs> Ale pomyliłem. Jezus Maria, końcówka to była żałość. No dobra, ja sobie poćwiczę jeszcze ten trzeci week i może zobaczymy jakieś tutaj w lepszym wykonaniu to. Dobrze. To mi się wydaje, że to było na tyle. Dziękuję bardzo wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!